Nie mogąc patrzeć na swoje odbicie w lustrze, na swoją otyłość, udałam się do pani dietetyk Kamili Dulęby. Po rozmowie z panią Kamilą doradziła mi, żebym zrobiła wszystkie badania w kierunku również tarczycy. Zrobiłam szczegółowe badania, no i pech chciał, że wyszła choroba Hashimoto.
Przewlekłe limfocytarne zapalenie tarczycy, czyli choroba Hashimoto, charakteryzuje się tym, że układ immunologiczny osoby chorej na to schorzenie odbiera tarczycę jako element obcy i wysyła przeciwciała przeciwko komórkom tarczycy. W związku z tym dochodzi do niszczenia gruczołu tarczowego. Etiologia schorzenia nie jest znana. Można tutaj sugerować występowanie wielu czynników, do których tutaj należy stres psychiczny. Może wpływać tutaj obecność niektórych wirusów czy też bakterii. Czynniki żywieniowe odgrywają również istotną rolę w chorobie Hashimoto. Związane to jest z niedoborem niektórych składników pokarmowych. Bardzo ważnym elementem jest uwzględnienie współistnienia występowania innych chorób o podłożu autoimmunizacyjnym, co może predysponować do wystąpienia choroby Hashimoto. Jedna osoba może chorować nawet na 5 chorób autoimmunizacyjnych.
Udałam się do pani doktor endokrynolog, dobrała mi leki, no i z powrotem z tymi wynikami poszłam do pani dietetyk. Dobrałyśmy szczegółową dietę. Dzięki tej diecie schudłam 35 kg. Dzięki temu czuję się bardzo dobrze. Nie jestem spuchnięta, sypiam lepiej. Po prostu samo poczucie jest bardzo dobre.
Dietoterapia jest podstawowym elementem, który wspomaga leczenie w chorobie Hashimoto oraz w niedoczynności tarczycy. Indywidualnie dobrane zalecenia żywieniowe oraz dieta wpływają na poprawę stanu zapalnego, łagodzą ten stan zapalny, umożliwiają pozbycie się przez osobę chorą takich najczęstszych objawów jak wypadanie włosów, codzienne zmęczenie czy też otyłość. Bardzo polepsza to sposób funkcjonowania i i stan tej chorej osoby. W dietoterapii, która powinna być dobrana indywidualnie, w chorobie Hashimoto i w niedoczynności tarczycy nie wolno stosować diet bardzo niskokalorycznych. Powinny być dostarczone składniki pokarmowe w odpowiedniej ilości, proporcji, dobrane indywidualnie do danej osoby. W niedoczynności tarczycy obniżeniu ulega aktywność tarczycy, w związku z tym osoby te predysponują do nadwagi, ale ten problem można rozwiązać, dobierając tutaj odpowiednio dietę. Bardzo ważnym elementem jest dostarczenie odpowiedniej jakości białka, która wpływa na syntezę hormonów tarczycy. Istotne jest tutaj również dostarczenie tłuszczu. Diety niskotłuszczowe nie są wskazane. Kwestia diety bezglutenowej jest tutaj bardzo istotna. Przed wprowadzeniem diety bezglutenowej należy wykonać cały szereg badań, między innymi pod kątem celiakii oraz innych nadwrażliwości na gluten, które mogą również występować.
Pomimo brania leków TSH się jednak nie obniżało. Jednakże pani Kamila dobrała mi takie suplementy diety, po których lepiej się poczułam i te TSH spadało coraz niżej. Obecnie czuję się bardzo dobrze.
Suplementacja w chorobie Hashimoto i w niedoczynności tarczycy ma na celu uzupełnienie już istniejących niedoborów. Bardzo ważna jest witamina D oraz selen.
Po prostu zaczęłam dbać o siebie. Wszystkim tym, którzy mają zwłaszcza Hashimoto, polecam panią dietetyk Kamilę Dulębę.